Dzień dobry, nazywam się Janina Chudzyńska, jestem sekretarzem Grochowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, a dzisiaj w ramach Narodowego Czytania odczytam Państwu przepiękny wiersz Jana Kochanowskiego Do snu. Śnie, który uczysz umierać człowieka i ukazujesz smak przyszłego wieka, uspi na chwilę to śmiertelne ciało, a dusza sobie niech pobuja mało. Chce li, gdzie jasny dzień wychodzi z morza, chce li, gdzie wieczór gaśnie, pozna zorza, albo gdzie śniegi panują i lody, albo gdzie wyschły przed gorącem wody. Wolno jej w niebie gwiazdom się dziwować i spornym biegom z bliska przypatrować. A jako koła w społecznym mijani czynią dźwięk bardzo dźwięczny ku słuchaniu, niechaj się nacieszy nieboga do woli, a ciało, które odpoczynek woli, niechaj tymczasem tęsknicę nie czuje, a co to nie żyć, w czas się przypatruje.